Coś właśnie się wydarzyło. I to nie jest drobna wiadomość, którą można zignorować. To, co rozgrywa się na naszych oczach między Ameryką, Izraelem a Iranem, wygląda jak preludium do czegoś o wiele większego. Ale czy to już koniec napięć? Czy odetchnęliśmy z ulgą? Czy wręcz przeciwnie, stoimy właśnie na krawędzi wydarzeń, które mogą wstrząsnąć całym światem? Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj sam siebie. Czy Iran naprawdę zrezygnował ze swoich ambicji? Czy porzucili plan zdobycia broni zdolnej zmieść miasta z powierzchni ziemi? Nie łudź się. To, co się wydarzyło, może być tylko ciszą przed burzą. Iran przez lata robił wszystko, by zdobyć broń jądrową. I nawet jeśli niektóre ich obiekty zostały zbombardowane, to czy naprawdę myślisz, że zrezygnowali? A teraz posłuchaj uważnie, bo nie mówię tobie o polityce, nie mówię o wojskowych operacjach. Mówię o czymś znacznie starszym, proroctwach, które mają tysiące lat. Proroctwach, które mówią o narodach, których wtedy jeszcze nie było, a dziś są w centrum globalnego napięcia. Czy Pismo Święte naprawdę mówiło o Izraelu, który powróci do życia jako naród i stanie się celem dla dawnej Persji, którą dziś znamy jako Iran? Czy ogień z nieba, o którym czytamy w Biblii, to przenośnia? Czy literalna zapowiedź nuklearnej pożogi? To nie są już pytania dla uczonych teologów w bibliotece. To pytania, które każdy z nas musi sobie zadać, zanim będzie za późno. Zanim przejdziemy dalej, chcę przekazać Wam dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, to dzięki Wam mogę dalej tworzyć i dzielić się tymi treściami. Bez Was ten projekt po prostu by nie istniał. Szczególne podziękowania kieruję do każdej osoby, która wspiera mój kanał oraz postawiła mi wirtualną kawę. Każda wirtualna kawa to dla mnie coś więcej niż wsparcie. To znak, że to, co robię, ma sens. Więcej szczegółów o tym, jak możesz wesprzeć naszą misję, stawiając nam wirtualną kawę, znajdziesz w opisie pod filmem. Po drugie, jeśli ten film jest dla Ciebie ważny, pomóż mu przebić się dalej. Zostaw komentarz na minimum 8 słów, polub go i udostępnij. YouTube mocno ucina zasięgi dla filmów na naszym kanale, a każda taka interakcja realnie ratuje zasięg tej treści. Pamiętaj, to nic nie kosztuje, a realnie nam pomaga. Dziękuję z całego serca, gdyż bez waszej pomocy ten kanał po prostu by nie istniał. Jesteście wielcy. Wierzę, że mogę na was liczyć w tym trudnym dla nas czasie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Iran od wielu lat nie ukrywa swoich ambicji. Ich celem była i nadal jest broń, która może unicestwić całe narody, broń jądrowa. I to nie są domysły, to nie są teorie. Oni byli o krok, dosłownie o włos od tego, żeby ją mieć. I w ostatniej chwili, zanim było za późno, Stany Zjednoczone zdecydowały się działać. Z rozkazu prezydenta Donalda Trumpa wysłano bombowce stealth niewidoczne dla radarów, uzbrojone w bomby zdolne przebić się przez beton, przez skały, przez wszystko, co chroniło te podziemne kompleksy. Celem były ośrodki nuklearne głęboko schowane pod ziemią, zbudowane właśnie po to, by przetrwać taki atak. I z pozoru udało się. Struktury zostały zniszczone, ale... I tutaj zaczyna się najgroźniejsza część tej historii. Dane wywiadowcze, zdjęcia satelitarne, raporty izraelskiego Mossadu, wszystko wskazuje na to, że Iran przewidział ten cios. Że zanim padły bomby, oni zdążyli wywieźć najcenniejszy ładunek, wzbogacony uran. Nie tylko to. Utrzymali także tysiące wirówek, specjalnych urządzeń, które służą do przekształcania uranu w paliwo zdolne do wywołania eksplozji nuklearnej. Ośrodki mogą być zniszczone, ale ich możliwości nadal istnieją. I to jest właśnie ten moment, w którym niebezpieczeństwo staje się jeszcze większe niż przed atakiem. Bo teraz Iran działa w ukryciu i może być bliżej swojego celu niż kiedykolwiek wcześniej. Ale to, co naprawdę mrozi krew w żyłach, dzieje się nie tam, daleko w Iranie, tylko tu, na naszym podwórku, w Stanach Zjednoczonych. Bo Iran to nie tylko kraj, który rozwija broń nuklearną, to także kraj, który od lat planuje metodycznie w ciszy operacje terrorystyczne na terenie USA. Według służb wywiadowczych, według raportów, które nie trafiają do wiadomości publicznej, Iran ma w Ameryce coś znacznie bardziej niepokojącego niż rakiety. Ma ludzi gotowych, czekających. To tak zwane śpiące komórki. Wyszkoleni agenci, którzy przeniknęli przez granicę i zostali tu, by czekać. Czekać na sygnał. Nie działają, nie rzucają się w oczy, żyją jak zwykli ludzie, ale kiedy przyjdzie rozkaz, mogą uderzyć. I nie mówimy tu o czymś porównywalnym do ataku z 11 września. Mówimy o czymś znacznie poważniejszym, bo Iran, w przeciwieństwie do tamtych grup, ma dostęp do technologii, której Al-Kaida nigdy nie posiadała. I dzięki otwartym granicom nie ma już muru, nie ma systemu, który by ich zatrzymał. To już nie są tylko odległe plany. To jest zagrożenie, które może być uruchomione w każdej chwili. I to właśnie sprawia, że powietrze staje się cięższe, a poczucie bezpieczeństwa złudzeniem.
A teraz wyobraź sobie coś jeszcze bardziej niepokojącego. Iran nie jest już samotnym graczem. Nie działa w izolacji, łączy siły z Rosją. Tak, z tą samą Rosją, która od dziesięcioleci prowadzi globalną grę wpływów i która nigdy nie cofa się przed groźbami. Irański minister spraw zagranicznych nie podróżuje po świecie w celach dyplomatycznych. On jedzie do Moskwy, na spotkanie, na rozmowy. I to nie są zwykłe negocjacje. Według doniesień Rosja rozważa przekazanie Iranowi głowic nuklearnych. Tak, tego typu broni. Broni, która w złych rękach może dosłownie zamienić miasta w popiół. I wtedy zabrzmiała reakcja, ostra, bezprecedensowa. Prezydent Donald Trump jasno zapowiedział, jeśli Rosja dostarczy Iranowi broń nuklearną, odpowiemy najgroźniejszą bronią, jaką kiedykolwiek stworzono. Nie dyplomatycznie, nie symbolicznie, ale realnie, z pełną determinacją. To już nie są lokalne napięcia. To układ sił, który przypomina biblijne scenariusze. Gdzie narody się jednoczą, sojusze formują, a na horyzoncie zbiera się coś, czego ludzkość jeszcze nie widziała. Iran i Rosja razem, a świat trzyma oddech. Teraz posłuchaj uważnie, bo to, co powiem, nie pochodzi z raportów CIA ani z serwisów informacyjnych. To pochodzi z Pisma Świętego. W księdze Ezechiela pojawia się nazwa Paras. Dla kogoś, kto nie zna historii, to może brzmieć obco. Ale Paras to starożytna Persja, a Persja to nic innego jak dzisiejszy Iran. I teraz trzymaj się. Biblia mówi coś, co mrozi. W czasach ostatecznych muszą istnieć dwa narody, Izrael i właśnie Persja. Oba muszą być obecne i muszą być sobie wrogami. Zobacz, jak to się układa. Izrael, naród, który wrócił na mapę świata w roku 1948. Dokładnie tak, jak zapowiedziano. Iran, czyli Persja, też przetrwała, choć większość starożytnych imperiów przepadła w mrokach historii. Ale Persja trwa. I co więcej, jej relacja z Izraelem również wpisuje się dokładnie w to, co zapisano w proroctwie. Za czasów króla Cyrusa Wielkiego Persja była przyjacielem Żydów. Cyrus pozwolił im wrócić do ojczyzny, odbudować świątynię. W księdze Estery widzimy jednak Hamana, Persa, który chciał całkowicie zgładzić naród żydowski. Ten konflikt był wpisany w ich wspólną historię od samego początku, a teraz znów się powtarza. W XX wieku, zaraz po II światowej, Persja zmieniła nazwę na Iran. I w roku, gdy Izrael się odrodził, Iran był jego sojusznikiem. Tak, kiedyś to był przyjaciel. Ale dziś? Dziś Iran to największy wróg Izraela. I dokładnie to zostało zapowiedziane, nie przez analityków, nie przez polityków, ale przez proroków Boga. To wszystko dzieje się na naszych oczach i nikt nie może już powiedzieć, to przypadek.
I teraz dochodzimy do jednego z najbardziej przerażających fragmentów proroctwa Ezechiela. Nie chodzi już tylko o jeden kraj, nie tylko o Iran. Ezechiel przepowiada, że w czasach ostatecznych Izrael zostanie zaatakowany przez koalicję narodów, nie przez przypadkowe kraje, ale przez konkretne nazwane po imieniu w starożytnych określeniach geograficznych. Wśród nich znajduje się Persja, czyli współczesny Iran. Jest też Gomer i Togarma, które wielu uczonych utożsamia z dzisiejszą Turcją. I najważniejsze, pojawia się tajemnicza kraina z dalekiej północy. Zwróć uwagę, jedynym wielkim mocarstwem, które znajduje się dokładnie na północ od Izraela, jest Rosja. I teraz połączmy kropki. Iran i Rosja oficjalnie współpracują. Irański minister spotyka się z rosyjskim rządem. Rosja może przekazać Iranowi broń jądrową. Turcja otwarcie występuje przeciwko Izraelowi z każdym rokiem coraz ostrzej. To nie są domysły. To jest wzór, który został wyrysowany przez proroka ponad 2,5 tysiąca lat temu i ten wzór teraz się realizuje. Narody się gromadzą, układy się zawierają. Wróg Izraela nie jest już jeden. To cała formująca się koalicja, dokładnie taka, jaką opisuje Ezechiel. I to oznacza tylko jedno, że jesteśmy bardzo blisko tego, co Biblia nazywa dniami ostatecznymi. I właśnie wtedy, gdy wszystko zaczęło zmierzać w stronę konfrontacji, ziemia zaczęła drżeć. Tuż przed atakiem na irańskie instalacje nuklearne, zanim jeszcze wystartowały bombowce, zanim padł pierwszy rozkaz, Iran został trzykrotnie nawiedzony przez trzęsienia ziemi. Nie były to byle jakie wstrząsy. One uderzyły dokładnie tam, gdzie znajdują się obiekty jądrowe, te same, które później zostały zbombardowane. To nie była geologiczna przypadkowość, to był znak. I teraz zapytajmy szczerze, czy to był zwykły przypadek natury? Czy może ostrzeżenie z nieba? Czy Bóg nie próbował przemówić, zanim człowiek sięgnął po ogień? Prorok Ezechiel pisał o tym wprost. Mówił, że gdy narody powstaną przeciwko Izraelowi, Pan przemówi w swojej gorliwości i zapłonie jego gniew. I wtedy nadejdzie wielkie trzęsienie ziemi. Czy to właśnie to widzieliśmy? Czy ziemia zadrżała, by nas ostrzec, zanim rozpęta się coś większego? Bo jeśli tak, to te wstrząsy nie były końcem. One były zapowiedzią. Zapowiedzią siły, której człowiek nie zatrzyma, jeśli nie posłucha. I teraz przechodzimy do najpotężniejszego obrazu, jaki maluje prorok Ezechiel.
To nie jest już wizja wojny z czołgami i rakietami. To nie jest obraz walki narodów, jak za dawnych czasów. To jest coś więcej, coś, co spada z góry. W oryginale hebrajskim użyte jest określenie szalach esz, co dosłownie znaczy ogień zostanie wysłany. Nie zapłonie, nie wybuchnie z ziemi, zostanie wysłany. To jest różnica. To nie jest zwykły ogień. To ogień, który przychodzi z góry, jakby zrzucony, jakby posłany przez niewidzialną siłę. I teraz uważaj. Ezechiel mówi, że ten ogień uderzy nie tylko w tych, którzy zaatakują Izrael, ale również w tych, którzy mieszkają bezpiecznie na wybrzeżach. Nie w strefie wojny, nie na froncie, ale w miejscach, gdzie ludzie czują się bezpieczni, bo są daleko od konfliktu. Czy nie brzmi to jak opis współczesnych zachodnich państw? Jak obraz krajów, które z oddali obserwują wydarzenia na Bliskim Wschodzie i mówią sobie, nas to nie dotyczy? A jednak ogień ma być posłany również do nich. Czy to metafora? Czy może proroctwo dosłownie opisuje skutki wojny nuklearnej? Ogień z nieba, eksplozje, które niszczą z daleka, nie pozostawiając niczego w swoim zasięgu? To nie jest już teologiczne rozważanie. To może być ostrzeżenie dla tych, którzy czują się bezpiecznie, ale są nieprzygotowani. Bo jeśli ogień zostanie naprawdę posłany, to nikt nie będzie za daleko. A teraz zatrzymajmy się na chwilę i zadajmy bardzo niewygodne pytanie. Gdzie jest Ameryka w biblijnych proroctwach? Proroctwa końca czasów wymieniają wiele narodów. Persję, czyli Iran, Gomer utożsamianą z Turcją, krainę z dalekiej północy, prawdopodobnie Rosję. Izrael oczywiście, ale Ameryki nie ma. Nie pojawia się z nazwy, nie ma jej wśród sprzymierzeńców, nie ma jej po stronie Izraela, nie ma jej nigdzie. I tu pada kluczowe pytanie, czy dlatego, że Bóg nie uwzględnił Ameryki, czy dlatego, że Ameryka nie przetrwa tego, co ma nadejść? Przecież prorok Ezechiel mówi wyraźnie, ogień zostanie posłany także na tych, którzy mieszkają bezpiecznie na wybrzeżach. Nie tych, którzy atakują, ale tych, którzy myślą, że są daleko i bezpieczni. Czy to nie jest właśnie opis Stanów Zjednoczonych, krajów zachodniego świata? Miejsc, gdzie ludzie wierzą, że wojna ich nie dotyczy, bo wszystko dzieje się na innym kontynencie? Ale ogień, jak mówi proroctwo, nie zna granic. I może właśnie dlatego Ameryka nie pojawia się w końcowych rozdziałach biblijnej historii. Może została usunięta z układu sił, zanim wszystko się rozegra. Może ogień dotknie również ją. To nie jest straszenie. To jest bardzo realne ostrzeżenie. Bo jeśli naród żyje w iluzji bezpieczeństwa i odwraca się od Boga, to niebo może wysłać odpowiedź. I wtedy nawet oceany nie będą ochroną. Ale wiesz, co jest najbardziej zdumiewające? Że nie tylko prorocy Starego Testamentu mówili o ogniu i zniszczeniu. Nowy Testament też to zapowiada.
W drugim liście świętego Piotra czytamy coś, co dzisiaj brzmi jak opis fizyki jądrowej. Elementy rozpuszczą się w żarze. Zatrzymaj się na chwilę nad tymi słowami. Elementy rozpuszczą się w żarze. Nie chodzi tu o drewno ani o skały. Chodzi o elementy, czyli to, z czego zbudowana jest cała materia. Tabela Mendelejewa, pierwiastki, atomy. A teraz posłuchaj, co dzieje się w reakcji jądrowej. Atomy przestają być stabilne, rozpadają się, rozluźniają. I właśnie tego słowa używa oryginalny grecki tekst luo, czyli rozluźnić, rozpuścić, rozłożyć. To dokładnie to, co dzieje się, kiedy uruchamiany jest łańcuchowy rozpad atomowy. To nie jest symboliczne, to nie jest metafora, to jest opis tego, co może się wydarzyć naprawdę. Kiedy ogień przestaje być tylko ogniem, a staje się reakcją jądrową, tak silną, że rozbija same fundamenty stworzenia. I zobacz, apostoł Piotr 2000 lat temu, bez laboratorium, bez nauki kwantowej, napisał coś, co dzisiaj naukowiec podpisałby jako opis zjawiska atomowego. Czy to przypadek? Czy może Duch Święty już wtedy ostrzegał przed tym, co nadejdzie, kiedy człowiek zacznie igrać z ogniem, którego nie rozumie? A teraz przechodzimy do jednej z najbardziej przerażających i jednocześnie najbardziej zagadkowych wizji Apokalipsy. W Księdze Objawienia w 8 rozdziale czytamy o trzecim aniele, który zadał w trąbę i wtedy na ziemię spadła gwiazda płonąca jak pochodnia. Jej nazwa? Wormwood, czyli piołun. I ten ognisty obiekt, który runął z nieba, zatruł trzecią część wód, a wielu ludzi zginęło, bo woda stała się gorzka. To brzmi jak wizja kosmiczna, może nawet symboliczna. Ale teraz posłuchaj uważnie. Słowo Czarnobyl, tak to samo, które kojarzymy z katastrofą jądrową z 1986 roku, w języku rosyjskim oznacza właśnie Wormwood. To nie teoria, to fakt. I co więcej, w Czarnobylu stoi dziś pomnik anioła z trąbą, dokładnie takiego, jakiego opisał Jan w swojej wizji. Anioł trąbi, a ogień spada z nieba i zatruwa wodę. Czy to wszystko może być przypadkiem? Reaktor numer 4, który eksplodował w Czarnobylu, uwolnił radioaktywną chmurę, która rozprzestrzeniła się po Europie. Wody, gleba, powietrze, wszystko zostało skażone. Ludzie chorowali, dzieci rodziły się zdeformowane. To był ogień, który nie płonął jak zwykły ogień. To był ogień, który zatruwał. Czy Apokalipsa opisywała to wydarzenie? Czy to był tylko przedsmak tego, co ma dopiero nadejść? Bo jeśli raz już Wormwood spadł na ziemię, to kto powstrzyma go przed powrotem? I czy tym razem nie będzie to gwiazda z kosmosu, ale człowiek, który sam uruchomi ogień ręką własną, naciskając guzik? I teraz, kiedy spojrzysz na wszystko razem, zobaczysz coś przerażająco spójnego. To nie są porozrzucane, niepowiązane zdarzenia. To układanka, która zaczyna tworzyć jeden obraz. I ten obraz wygląda dokładnie tak, jak został zapowiedziany. Po pierwsze, Izrael wrócił na mapę świata. W roku 1948, po 2000 lat rozproszenia, naród żydowski odzyskał swoją ziemię. Dokładnie tak, jak zapowiedział Bóg przez proroków. Po drugie, Iran, czyli starożytna Persja, rozwija broń nuklearną. I z sojusznika Izraela staje się jego najgroźniejszym wrogiem. Dokładnie tak, jak przepowiedział Ezechiel. Po trzecie, Iran, Rosja i Turcja tworzą sojusz, który wpisuje się w proroctwa o koalicji narodów, które w czasach ostatecznych zaatakują Izrael. Po czwarte, trzęsienia ziemi, które nawiedziły Iran dokładnie w pobliżu instalacji jądrowych tuż przed atakiem, pasują do biblijnego ostrzeżenia o wstrząsach, które zapowiadają Boży gniew. Po piąte, zapowiedź ognia, który zostanie posłany i elementów rozpuszczających się w żarze, to przecież dokładny opis zjawisk związanych z reakcją atomową. I wreszcie Wormwood, czyli Czarnobyl. Gwiazda z apokalipsy, która zatruwa wody. Nazwa katastrofy nuklearnej, która stała się symbolem radioaktywnej grozy. Nawet pomnik anioła z trąbą stoi w miejscu, gdzie spełniło się to, co zostało napisane 2000 lat temu. To wszystko się składa. To nie są przypadki, to nie są bajki, to są fakty, wydarzenia i proroctwa, które się zazębiają. I jeśli do tej pory myślałeś, że wszystko dzieje się gdzieś, daleko, to może teraz zrozumiesz. To wszystko dzieje się dla nas i wokół nas. Bo to, co zostało zapowiedziane, właśnie się zaczęło. I teraz, kiedy wszystko już widzisz, te powiązania, te znaki, te proroctwa, które nie są już teorią, ale rzeczywistością, zadaj sobie najważniejsze pytanie. Czy jesteś gotowy? Nie mówię o przygotowaniu fizycznym, nie o zapasach w piwnicy, nie o ewakuacyjnym plecaku. Mówię o duszy, o twoim sercu. Bo w obliczu tego, co nadchodzi, żadne schronienie, żadna technologia, żadna granica cię nie ochroni, jeśli nie jesteś gotowy duchowo. To nie jest czas na religię. Religia nie zbawia. To nie jest czas na powierzchowność, to jest czas na prawdziwe pojednanie z Bogiem. Jeśli nigdy nie oddałeś swojego życia Jezusowi, zrób to teraz. Nie jutro. Nie kiedy będzie lepszy moment. Nie musisz znać modlitw. Wystarczy szczere serce.
Powiedz Mu: Panie, nie chcę już żyć bez Ciebie. Wchodzę w to. Prowadź mnie, zmieniaj mnie, ratuj. To nie chodzi o strach. To chodzi o życie. Prawdziwe życie, które zaczyna się tam, gdzie kończy się udawanie. A jeśli już znasz Boga, ale coś w twoim życiu nie jest w porządku, to jest ten moment, żeby wrócić. Nie wiemy, ile czasu zostało, ale wiemy jedno. Nigdy nie było to bliżej niż teraz. I kiedy ogień spadnie na świat, twoje serce musi być zakorzenione w tym, który jest ponad wszystkim. W Jezusie. Na koniec zatrzymajmy się. Nie po to, żeby uciec przed lękiem, ale żeby oddać wszystko temu, który ma ostatnie słowo. Pomódlmy się razem. Boże Wszechmogący, prosimy Cię o pokój, nie tylko pokój polityczny, ale ten prawdziwy, który może dać tylko Twoja obecność. Pobłogosław Jerozolimę. Strzeż jej murów, jej ludzi, jej przeznaczenia. Modlimy się też za naród irański. Nie za jego władzę, ale za zwykłych ludzi, którzy są Twoimi dziećmi. Daj im światło, daj im nadzieję, daj im zbawienie. Wlej w ich serca prawdę, że jest jedno imię, w którym jest ratunek: Jezus Chrystus. Panie, prowadź świat, który zbacza z drogi. Prowadź tych, którzy mają władzę, nawet jeśli Cię nie znają. Prowadź prezydenta Stanów Zjednoczonych, niech będzie narzędziem Twojej woli, nie ludzkiej kalkulacji. I jakże niesamowite było to, co wypowiedział publicznie prezydent Donald Trump po wszystkim, co się stało, po ataku, po całym chaosie, powiedział: kochamy Cię, Boże. To nie były słowa z kościoła, to były słowa z serca, wypowiedziane publicznie na forum międzynarodowym. Tak rzadko dzisiaj przywódcy świata mówią otwarcie o Bogu, a jednak Bóg przypomina, że On wciąż działa i czeka. Niech więc ta modlitwa będzie naszym krzykiem, naszą decyzją i naszym oddaniem. Boże, bądź z nami, prowadź nas, chroń nas i spraw, byśmy byli gotowi, nie tylko na to, co przyjdzie, ale na spotkanie z Tobą. Amen. To, co dziś usłyszałeś, to dopiero początek. Dotknęliśmy jedynie powierzchni tego, co Biblia mówi o czasach ostatecznych. O ogniu, o narodach, o Izraelu, o tajemnicach, które zaczynają się w proroctwach, a kończą w nagłówkach dzisiejszych wiadomości, ale to nie koniec. W kolejnych materiałach wejdziemy jeszcze głębiej. Przyjrzymy się proroctwom, które dotyczą Ameryki w sposób pośredni, ale porażająco trafny. Zobaczymy, co mówi Biblia o wielkim zwiedzeniu, o znakach na niebie i ziemi, o bestii, która się zbliża i o tym, jak Kościół ma przetrwać, nie złamać się i być gotowym. Będzie więcej znaków, więcej powiązań, więcej pytań, na które zaczniemy znajdować bardzo konkretne odpowiedzi. Więc jeśli czujesz w sercu, że to nie są zwykłe czasy, To nie przegap tego, co nadchodzi, bo to już się zaczęło. Bądź silny w Panu i w potężnej mocy Jego ramienia. Nie polegaj na systemach tego świata. Nie opieraj się na złudnym bezpieczeństwie, bo ten czas, ten, w którym żyjemy, to już nie początek. To finał. Czas się kończy, nie jutro, nie za dekadę, teraz. Więc pytam cię, nie jako kaznodzieja, nie jako nauczyciel, ale jak przyjaciel, czy jesteś gotowy? Drodzy słuchacze, jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.